Siemaneczko, witam Was serdecznie. Tak jak obiecałem, dzisiaj mija dokładnie tydzień od momentu, kiedy wrzuciłem filmik z konkursem. Tak więc dzisiaj nadeszedł czas na losowanie. Jeden z Was będzie tym szczęściarzem. Tak więc nie będę tutaj Was zanudzał. No to zapraszam do komputera. Okej, to lecimy z tym. Ja już mam tutaj wszystko przygotowane. Praktycznie no jeszcze tylko pobrać komentarze. A jest ich 84. No i dobra, także lecimy. Start. I mamy zwycięzcę, a jest nim Tomek 1776. Wykopki, ja właśnie wróciłem po 6 godzinach rycia, pozdrawiam. No, wykopki jest, hasło zgadza się, wszystko. Także gratuluję Tomkowi. W opisie tego filmiku będzie podany mój e-mail, także proszę o kontakt. Oczywiście będę potrzebował adres, na który mam wysłać paczkę. No i jak tylko dostanę, to zaraz na dniach będę wysyłał. Gratuluję jeszcze raz zwycięzcy i jeszcze chciałbym Wam wszystkim bardzo podziękować za te wszystkie subskrypcje, za komentarze, za lajki. No i oczywiście cieszy mnie, że dochodzi cały czas też część z Was. Oczywiście część też odchodzi, ale to już chyba jest normalne, takie życie na YouTubie. No to w takim razie ja będę kończył na dzisiaj. Także pozdrawiam Was. No i trzymajcie się. Do następnego. Hej, nareczka.